A R N dot E U.
Cześć, tu Dzej z portalu arhn kropka E U. Jest dzisiaj ze mną i razem piętnastego czerwca wybraliśmy się do Warszawy na imprezę grową Pixel Heaven.
Dorczenzo. Impreza odbywała się w dość specyficznym miejscu, ponieważ był to dom kultury, ale nie do końca, ponieważ tak naprawdę był to zwykły klub czteropiętrowy, z czego trzy piętra to rzeczywiście były, powiedzmy, normalne pomieszczenia, jedno piętro to piwnica. Klub, w którym zazwyczaj odbywają się koncerty i różne tego typu imprezy, na dwa dni przekształcił się w Mekkę albo i w niebo retro graczy.
I na początku chcielibyśmy zaznaczyć, że troszeczkę inaczej patrzyliśmy na tą imprezę niż ci starzy wyjadaczy. Dla mnie retro granie to jest pierwszy Game Boy, dla Doriana pewno pierwsze PlayStation. Może nie tyle, że nie do końca potrafiliśmy się cieszyć, więc jed-, ale jednak troszeczkę inaczej na to patrzyliśmy, inaczej to odczuwaliśmy.
Ja zaczynałem od gier w kolorze, więc troszkę jestem chyba za młody, żeby ocenić tak całość tej imprezy, ale do komentarzy i do oceny przejdziemy później. Teraz skupimy się y, głównie na programie.
Przede wszystkim tona retro sprzętu, dwa piętra wypełnione naprawdę po brzegi sprzętem, który można grać, dotykać, no, cały czas nim obcować, także było to coś niesamowitego, bo to było jak żywe muzeum tak naprawdę dla nas.
Tak to wyglądało, jak takie muzeum ze starym sprzętem, z retro komputerami, z retrogrami. Warto też zauważyć, że to były zupełnie różne gry, zupełnie różne sprzęty. Nie było tak, że załóżmy jedno piętro to było Mario, a drugie piętro to był, nie wiem, Pac-Man. Tylko naprawdę gry były różne, konsole i komputery też. Nie zabrakło również flipperów i jednym z punktów w programie był konkurs gry na tych wielkich urządzeniach. Tutaj z flipperami jest trochę inaczej niż yy, ze starymi komputerami, ponieważ flipery z Jayem kojarzymy bardziej. Kojarzymy je po prostu nie tylko z salonów gier, ale również z takich miejsc niekoniecznie związanych z grami, bo flipery pojawiały się w barach, pojawiały się na basenach, pojawiały się w takich miejscach, gdzie raczej nikt nie pomyślałby o graniu i dzięki temu zyskiwały na popularności.
Tak jest.
Teraz można powiedzieć przeżywają drugą młodość, ponieważ pojawiają się cyfrowe edycje tych gier na sprzęcie mobilnym i, i ludzie przypominają sobie, jak to kiedyś było, chociaż nie, mo- nie można już zobaczyć tej ruchomej, fizycznej kulki i, i, i nie można usłyszeć tych wspaniałych dźwięków.
Kolejnym punktem programu, mi się wydaje, że najmocniejszym tak naprawdę były prelekcje, gdzie pojawiały się bardzo, bardzo znane osobistości, które kładły tak naprawdę podwaliny na pierwszą prasę gamingową, na pierwsze gry w Polsce i na świecie. Secret Service, ludzie, którzy fundament po prostu polskiej prasy gamingowej, ludzie z Bajtka, no naprawdę historię się przyjemnie po prostu słuchało, jak to się wszystko rozwijało, jak oni naprawdę podkreślali, jak ważna była ta, ta wymiana spo-, pomiędzy społecznością, która czytała ten, to, ten magazyn, a tymi ludźmi, którzy pisali. Ta, ta wymiana listów i tam mówili, jak to wpływało, jak to oddziaływało na nich.
Nie wiem, czy teraz doświadczymy taką społeczność.
Dla takich osób, które czytały wtedy te czasopisma, było to dosyć ciekawe przeżycie, żeby spotkać się z twórcami.
Przechodząc dalej, był też twórca pierwszego survival horroru, Alone in the Dark, Frederick Raynal, który opowiadał, to prawda, po angielsku, odpowiadał na nasze pytania i też opowiadał, jak to wtedy było, dlaczego powstała taka gra, skąd była ta inspiracja. Także no, nie byliśmy niestety na wszystkich prelekcjach, ale te, na których udało nam się być, naprawdę zrobiły na nas duże wrażenie.
Miejscem, w którym paradoksalnie spędziliśmy najwięcej czasu z Jayem, była piwnica, czyli Indie Basement, w której to można było ograć nowe tytuły indie, można było porozmawiać z ich twórcami, można było zadawać pytania i uzyskiwać odpowiedzi. Ja zagrałem między innymi w takie tytuły jak One Heart, czyli ręcznie rysowaną przygodówkę, point and click, z niesamowitym klimatem, z niesamowitą grafiką. Sam wystrój komputera i, i otoczenia komputera, czyli psychodeliczne misie, notatnik, robiły duże wrażenie. Grałem również w Mousecraft, czyli e, taką grę logiczną o myszach, o serze i o kocie. Grałem w Defenders of Vermilion, y, która jest skierowana głównie dla posiadaczy urządzeń mobilnych, bo opiera się na sterowaniu gestami. Jay, w co ty grałeś?
Mi udało się porozmawiać i pograć w grę Paradise. Ona jest przeglądarkowa w tej chwili. Trochę mnie zmyliło, ponieważ można pograć na tabletach. Myślałem, że na początku jest to gra na iOS-a, a jednak jest, no, można powiedzieć, multiplatformowa. Jest to gra strategiczna, turowa. Mi troszeczkę to przypominało skrzyżowanie mini cywilizacji z Advance Wars. Może to jest na wyrost troszeczkę, ale mocno oldschoolowa strategia. Drugą grą i chyba moją ulubioną, którą widziałem tam, była gra A Short Tale of Solitude, jedno, robiona przez jedną osobę. Bardzo charakterystyczny klimat, dosyć ciężki, czarno-biały, z charakterystycznymi postaciami, gdzie, gdzie rzecz odbywała się w sierocińcu, gdzie walczą dzieci między sobą o władzę. Może się wydawać to troszeczkę takie, a dzieci sierociniec, ale naprawdę autor to świetnie zamknął w jedną całość.
Sam wystrój tej piwnicy był mimo wszystko bardzo profesjonalny, ponieważ stoiska grami wyglądały y, dosyć tak y, europejsko, bo były banery, były różne grafiki, więc to nie było tak, że były postawione tylko komputery i grajcie sobie. Tylko tak jak mówię, twórcy gier, y, fajny wystrój, piwnica jak najbardziej na plus.
Hmm. Okej, teraz kwestią podsumowania. Posta- postaramy się podsumować plusy nasze i minusy na koniec. No Dorian, coś powiedz, co ci się podobało, a co troszkę jakby cię zraziło.
Znaczy, podobała mi się sama impreza przez to, że nie byłem nigdy na takiej imprezie stricte retro. Nie byłem na takiej imprezie, gdzie królował old school. I fakt, dla ludzi, którzy żyli w tamtym okresie, to trochę brzmi, jakbym mówił o, nie wiem, okresie kamienia łupanego, ale wiecie, o co chodzi. Dla ludzi, którzy mają powiedzmy od trzydziestu do czterdziestu lat, te klimaty retro są im znane i na pewno świetnie się bawili. Tutaj trzeba też zauważyć, że średnia wieku była dosyć ciekawa, bo zazwyczaj na takich imprezach królują nastolatkowie. Tutaj nastolatków było bardzo mało, było dużo starszych osób, albo właśnie starszych osób z małymi dziećmi, które stwierdziły, a pokażę swojemu małemu synowi, jak to kiedyś wyglądało. Ale niestety ja jestem chyba, tak jak wcześniej wspomniałem, trochę za młody, żeby łyknąć ten klimat. Także ja nie bawiłem się pewnie tak dobrze, jak bawiłbym się będąc tam powiedzmy dziesięć lat starszy. Nie podobało mi się za bardzo miejsce tego, tej imprezy, ponieważ było duszno i strasznie ciasno i ciężko było gdziekolwiek przejść. Musieliśmy często wychodzić na zewnątrz, bo po prostu nie, nie było czym oddychać. Ktoś tam na chwilę otworzył takie małe okno i tak naprawdę tego powietrza tam nie wpadło prawie wcale. Dziwiłem się, że było takie obłożenie mediów, to znaczy to obłożenie było na papierze, ponieważ swoim patronatem imprezę objęły największe serwisy growe w Polsce. I ta impreza byłaby super, gdyby była kameralna, mała. Wiadomo, że dla organizatora może to nie byłoby dobre, ale chodzi o to, że została tak troszkę rozdmuchana, zrobiła się taka masówka, właśnie przez to, że było dużo osób, serwisy pisały o tej imprezie, a, a, a ona miałaby swój taki urok, gdyby była troszkę mniejsza, gdyby było troszkę mniej osób i wtedy na pewno byłby inny klimat. Więc ogólnie nie mówię, że impreza mi się nie podobała, bo podobała mi się i bawiłem się całkiem nieźle, aczkolwiek spodziewałem się po takim nagłośnieniu trochę czegoś innego. Nie wiem, jak tobie, Dzej, impreza.
Mi impreza podobała się, bo jednak to są te stare sprzęty, które troszkę, trochę, troszkę czułem tą duszę ośmiobitową. No miała pewno jednak swoje minusy, no nie można było wnieść swojej wody.
Że to tak śmiesznie brzmi, nie można było wziąć swojej wody. Chodzi o to, że było naprawdę bardzo gorąco tego dnia, więc fakt, że nie można było wziąć swojej małej butelki z wodą, trochę nas tak już od początku źle nastawił.
Tak, znaczy no, ja rozumiem, że bar ma jakoś zarobić, no ale jednak, jednak pozostawił to taki trochę zgrzyt. No, plusem, jakby takim neutralnym, było tak naprawdę możliwość picia alkoholu. Dla mnie to jest plus, dla mnie to jest minus, jednak dla mnie to była nowość osobiście na takiej imprezie. Może to tworzyło taki swój specyficzny, unikalny klimat, który jednak cały czas było czuć, tylko no jednak trzeba było umieć go docenić. Zapraszamy Was dlatego za rok na kolejną edycję tej imprezy. Będziecie mogli sami przyjechać, wyrobić sobie zdanie. Myślę, że jeżeli jesteś z Warszawy, to warto przyjść chociaż na jeden dzień, zobaczyć jak to, jak to wygląda. Nie wiem, czy koniecznie bym polecał przyjazd gdzieś z jakichś odległych zakątków Polski, ponieważ możecie troszeczkę poczuć się, że to Troszeczkę stracone pieniądze mimo wszystko.
To tak jak Dzej powiedział, jeżeli mielibyście przyjechać z drugiego końca Polski i spodziewalibyście się dużej imprezy, to prawdopodobnie troszkę moglibyście się zawieść. Jeżeli jesteście z okolic i, i lubicie takie klimaty retro, to myślę, że impreza jest jak najbardziej dla was. Zobaczymy, co będzie za rok. Pewnie znowu pojedziemy, żeby mieć porównanie po prostu. Być może zostaniemy odrobinę dłużej. Fajnie, że mogliśmy się tam pojawić, że, że mo- mogliśmy zrobić relację, nagrać trochę materiału. No i je- jeżeli ktoś z was tam był, to śmiało odzywajcie się, wyrażajcie swoją opinię.
Do usłyszenia.
My pozdrawiamy osoby, które tam spotkaliśmy, bo, bo było znowu kilka osób z forum.
Tak.
To miłe, jeżeli możemy was dotknąć i porozmawiać z wami na żywo. No i cóż, chyba tyle.
Do następnej imprezy. Hołk.
Do zobaczenia. Cześć!